Cześć, dzień dobry. Witam Was z tej strony Justyna z kanału Pani od Tarota. Witam Was na czytaniu październikowym dla wszystkich znaków zodiaku. To czytanie będzie realizowane za pomocą dwóch talii. Pierwszą z nich sprawdzimy ogólną energetykę miesiąca, natomiast drugą zajrzymy w poszczególne obszary życiowe, takie jak relacje, emocje, uczucia, praca, finanse i czwarty obszar to będą wyzwania, jakie poszczególne znaki mogą napotkać w danym okresie. Na ten październik 2022 roku na pewno przypadają przynajmniej dwa ważne wydarzenia astrologiczne. Na początku października będzie z retrogradacji wychodził Merkury i część spraw, które w jakiś sposób się przedłużały, troszeczkę zawisły, gdzie była trudna komunikacja, może ruszyć do przodu. Pod koniec października z retrogradacji będzie również wychodził Saturn, tak więc tutaj też część rzeczy może znowu ruszać do przodu, będziemy wychodzić z takiego refleksyjnego też okresu. I tak, to co jest ważne, no to oczywiście weźcie ze sobą to, co z Wami rezonuje, odpuśćcie to, co zupełnie z Wami nie rezonuje. Każdorazowo przypominam, że warto sprawdzić swój horoskop urodzeniowy, żeby wiedzieć, gdzie macie poszczególne planety, gdzie macie Słońce i Księżyc, tak żeby jak najlepiej dobrać te filmiki i prognozy, które oglądacie, do Waszych indywidualnych ustawień. Pamiętajcie również, że energetykę czytania można zmieniać, zmieniając Wasze indywidualne schematy działań i w ten sposób tak naprawdę kreować swoją rzeczywistość. Dobra. Możemy przejść do czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. Zacznijmy sobie od baranów. Pokażcie karty, jakie energie i dynamiki mogą spotkać nasze astrologiczne barany oglądające to wideo w październiku 2022 roku. Październik 2022 roku dla baranów. Ogólna energetyka. Z czym barany będą wchodziły w ten miesiąc? Z jaką energią? I pierwszy tydzień października dla baranów, drugi tydzień października dla baranów, trzeci tydzień i czwarty tydzień.
Zanim przejdę do interpretacji tych kart, rozłożę sobie jeszcze karty na poszczególne obszary życia, żeby potem już nie tasować, nie dokładać. I zobaczmy, co może czekać barany w relacjach, uczuciach, emocjach. Pokażcie karty, praca, finanse, wyzwania dla baranów na październik 2022 roku. Pokażcie karty. Astrologiczne barany oglądające to wideo. Relacje, uczucia i emocje dla baranów. Praca i finanse dla baranów na ten październik. Oraz jakie wyzwania mogą nasze baranki spotkać w październiku. Dobrze. Co barany wnoszą w ten październik? Trójka buław. Część baranów może być gotowa na podejmowanie nowych wyzwań, na wyruszenie w nową ścieżkę. Być może tutaj już jakieś kości zostały rzucone, jakieś CV wysłane, gdzieś już przeglądaliście terminy podróży, bo ta trójka buław, ona też może jakoś znamionować podróż, w sprawach zawodowych to może być delegacja, ale to też tak ogólnie jest takie poczucie, że wy byście chcieli już tutaj w tym październiku nowego. Z końcem września zaczął się nowy cykl numerologiczny i na pewno też część osób powoli będzie tą zmianę odczuwać. Ale tutaj barany wnoszą bardzo spory dynamizm w ten październik. Chciałyby wejść na nowe ścieżki życia, kariery, relacji. Będziemy to badać w dalszej części rozkładu. W każdym razie barany chcą, żeby się działo. Barany są gotowe na nowe wyzwania. To jest ta energia, którą barany wnoszą. I być może nie bezpodstawnie, ponieważ ten pierwszy tydzień października, on jest w dziesiątce mieczy. I ta dziesiątka mieczy mówi o tym, że coś się baranom mogło zamknąć. Jakieś projekty życiowe, zawodowe, relacyjne mogły dobiec do końca. To jest taka karta tąpnięcia. My wyczerpujemy pewien cykl, przy czym ten koniec cyklu jest trudny, bo zazwyczaj on nie kończy się w taki sposób, jaki oczekiwaliśmy.
Więc tutaj być może barany doszły do jakiejś ściany i będą musiały sobie przetworzyć na nowo to, czego by chciały i jak będą to realizować. Będą musiały jakiś nowy plan tutaj ukuć. To też może być taki tydzień dla Was, gdzie jeszcze rzeczy będą szły trochę pod górkę, takiej trudniejszej energetyki i jeszcze tego, że nie wszystko być może będzie szło po Waszej myśli. Też, drogie barany, tutaj przekaz jest od kart taki, żeby przy inwestycjach uważać, bo one mogą powodować straty. Tak więc jeżeli myśleliście o gospodarowaniu pieniędzmi, to bardzo dobrze zapoznajcie się ze wszelkimi warunkami tego, na co mielibyście się zgadzać. Na końcu tutaj jest kapłanka, która wnosi, że nie wszystko może być jasne, nie wszystko może być takie, na jakie wygląda, więc być może będziecie musieli się zmierzyć z jakimiś niedomówieniami i te niedomówienia mogą też generować u Was straty. Tak więc tutaj ostrożnie. Uważajcie też, drogie barany, aby w październiku, jeżeli chcielibyście komuś pomóc, to żeby dobrze uzgodnić warunki zakresu tej pomocy, bo może się okazać, że Wy wyciągniecie do kogoś pomocną dłoń, na przykład przy organizacji jakiejś imprezy, i okaże się, że to będzie Was dużo więcej energetycznie kosztowało niż początkowo sobie wyobrażaliście, więc próbujcie tutaj maksymalnie dużo rzeczy uzgodnić. Być może ten trzeci tydzień października to nie będzie dobry czas na podejmowanie nowych działań, bo to ogólnie ten tydzień wychodzi dla Was w takiej słabszej energetyce. Możecie się też czuć po prostu zmęczeni, zdrenowani. Tutaj warto uważać na układ pokarmowy. Natomiast w ostatnim tygodniu października możecie też doświadczać podszeptów intuicji i warto ich posłuchać. Mogą wyjść na światło dzienne właśnie jakieś tajemnice też związane z finansami, które być może wniosą jakąś dla Was stratę, ale to jeszcze zobaczymy w rozkładzie doszczegóławiającym na finanse. Możecie też mieć kontakt z osobą ezoteryczną, no ale przede wszystkim tutaj słuchajcie podszeptów swojej intuicji. Zasadniczo dla baranów ten październik wyszedł taki troszeczkę w kratkę. Najkorzystniejszy na działania jest drugi tydzień, słabszy jest troszeczkę trzeci. I zobaczmy sobie już poszczególne obszary życia dla baranów. Pierwsza grupa kart to relacje, uczucia i emocje. Tutaj być może część baranów będzie chciała inwestować w nową relację. Czy w ogóle będzie chciała inwestować w relacje? Jest karta Asa Monet, który wnosi nowe możliwości, obiecujące perspektywy, takie ogólne powodzenie, zestawiona z szóstką arkan wielkich, czyli z kochankami, więc tutaj to jest inwestycja w jakieś decyzje relacyjne, czy właśnie w relacje. To mogą być nowe relacje dla osób, które szukają kogoś do relacji. To może być ten czas, że tutaj faktycznie ktoś się na horyzoncie pojawi, chociaż może się okazać, że Wy będziecie mieli w związku z tym pojawieniem się kogoś sporo obaw, bo też jest karta księżyca. W jakiś sposób tutaj intuicja Wam też może podpowiadać pewne rzeczy i pewne sygnały i nie należy jej tak naprawdę ignorować. Jeżeli czujecie w głębi trzewi, że tutaj coś nie gra, to warto troszeczkę te motyle w brzuchu uciszyć i postarać się tak racjonalnie podejść i sprawdzić, czy to są tylko moje obawy, jakieś moje lęki, jakieś moje nieprzepracowane kawałki, czy jednak w tej relacji faktycznie jest jakieś drugie dno i te podszepty intuicji tutaj Wam słusznie podpowiadają. Warto korzystać z zaproszeń na różne okazje towarzyskie, bo tam faktycznie część baranów może kogoś poznać, natomiast potencjał tej relacji barany już będą musiały osądzić na podstawie tego, na ile tutaj faktycznie są jakieś realne przeciwwskazania, a na ile te przeciwwskazania są tylko w Was. Ale odnosząc to też do tego rozkładu ogólnego, tutaj faktycznie być może przy tej poznanej osobie będą jakieś trudności do pokonania na początku. Nie wszystko być może od razu będzie jasne i to może też, drogie barany, budzić u Was lęk. Dobrze, zobaczmy sobie pracę dla baranów. Siła, diabeł i szóstka buław. Drogie barany, w tym miesiącu uważajcie, aby w pracy nie robić rzeczy na siłę, aby nie forsować siebie, aby nie forsować otoczenia, aby jakoś nadmiarowo nie próbować uzyskiwać rzeczy, które normalnie dzieją się w dłuższych odcinkach czasu, czy które normalnie nie do końca są zgodne z polityką miejsca, w którym pracujecie. Tutaj diabeł wnosi taką toksyczność, wnosi to, że możecie się poczuć uwikłani, albo wy możecie być osobą, możecie mieć taką pokusę, żeby tutaj jakoś te zasady nagiąć, więc karty tego nie polecają. Te nagięte zasady mogą powodować zubożenia, być może jeszcze nie o wszystkim wiecie, natomiast jeżeli uda Wam się przejść przez tego diabła, czyli uda się Wam uniknąć korzystania z nie do końca prawidłowych rozwiązań, w tym obszarze zawodowym na koniec miesiąca macie szóstkę buław i ona mówi o szybkim sukcesie, łatwym sukcesie i być może nie musicie stosować tutaj dróg na skróty, żeby ten sukces i tak się wydarzył. Przy czym szóstka buław mówi o tym, że Tak naprawdę tego sukcesu trzeba będzie pilnować, trzeba będzie trzymać rękę na pulsie, bo to jest trochę tak jak taki płomień ogniska, który rozbłyska i bardzo szybko znika, jeżeli nie dokładamy do niego dodatkowych gałązek, drew czy innego rodzaju takiego zasilania, który ten ogień mógłby strawić. Tak więc tutaj, drogie barany, Wy na pewno macie w tym obszarze zawodowym duże doświadczenie, ale nie dajcie się tutaj w cudzysłowie wodzić na pokuszenie czy chodzić na skróty, bo to może nie być dla Was do końca korzystne. Ten sukces i tak gdzieś się tutaj rysuje, nawet jeżeli wybierzecie tą właściwą, w cudzysłowie, nawet tą trudniejszą drogę. Tutaj karty podpowiadają, żeby uwierzyć w siebie, bo macie już bardzo dużo tego doświadczenia zawodowego, mądrości życiowej i nawet jeżeli będziecie się mierzyć z trudnymi okolicznościami w tym miesiącu w pracy, z jakimś zubożeniem na przykład jeżeli chodzi o klientów, czy jeżeli chodzi o obsadę kadrową i będzie okresowo trudniej, to i tak ten miesiąc jesteście w stanie dzięki temu, co już sobie wypracowaliście, co już zdobyliście, zakończyć z sukcesem. I tutaj jakby owszem, ten sukces trzeba będzie jeszcze monitorować i pielęgnować, ale zasadniczo jesteście w stanie wybrnąć z tego trudniejszego czasu. Ok, zobaczmy sobie sprawy finansowe na październik dla baranów. Papież, sprawiedliwość, głupiec. W finansach barany mogą mieć do czynienia z jakimiś decyzjami urzędowo-administracyjnymi. Te decyzje mogą wpływać na Waszą sytuację finansową. Coś się może domknąć, a coś się może otworzyć, bo tutaj kartą kończącą jest głupiec. Głupiec zaczyna nowy cykl, czyli być może w finansach jakieś decyzje, które zapadną, będą miały wpływ na Waszą sytuację i w ten sposób Wy też uzyskacie nową perspektywę, nowe możliwości, wejdziecie na jakąś nową płaszczyznę, o której do tej pory jeszcze nie myśleliście. Przy tych kartach część baranów może skorzystać na przykład z usługi doradztwa finansowego, podjąć ważne dla siebie decyzje w zakresie prawno-administracyjnym, czyli na przykład według tego rozkładu ogólnego podjąć się spłaty jakichś zobowiązań i owszem, trochę wyprztykać się z kasy, ale jednocześnie wskoczyć na nową płaszczyznę finansową, gdzie już na przykład żyjecie bez jakiejś miesięcznej raty kredytu czy pożyczki. Część baranów może po prostu posłuchać kogoś mądrzejszego, zrobić jakieś wewnętrzne rozliczenie, rozliczyć się ze sobą, zrobić taki bilans w tych finansach, zdecydować się na ten bardzo trudny krok, który można nazwać zacznę prowadzić mój budżet i z tym budżetem, z tym postanowieniem już dalej wkroczyć jakby w jakiś taki nowy etap finansowy, gdzie ten budżet jednak troszeczkę te Wasze finanse będzie w jakiś sposób regulował. Część baranów też może otrzymać jakieś ważne informacje prawne dotyczące różnych obszarów życia. To może być na przykład zakończenie sprawy rozwodowej, postępowania spadkowego i te decyzje mogą też wpłynąć na Waszą sytuację materialną, otwierając jakąś nową kartę. Jest też taka możliwość, że dla części baranów, które biorą udział w jakichś rozmowach rekrutacyjnych, po spotkaniach na wysokim szczeblu Wy podpiszecie tą nową umowę i będziecie mieli perspektywę na zupełnie nową wysokość zarobków. Przy czym tutaj w tym obszarze pracowym karty ostrzegają, że gdybyście takie rozmowy mieli, no to jednak nie warto na nich zbytnio podkoloryzowywać tego, co robiliście, jeżeli tego faktycznie nie robiliście, czyli po prostu trzymajcie się jakiegoś stanu faktycznego tutaj. Więc tutaj w tym obszarze finansowym na październik dla baranów jest spory potencjał transformacyjny. Tutaj jest jakieś takie otwarcie nowych perspektyw finansowych, o których barany wcześniej nie myślały. Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze, jakie wyzwania październik może przynieść baranom. Patrząc na te karty, rycerz kielichów, dziesiątka kielichów i siódemka monet, mam takie poczucie, że głównym wyzwaniem na październik dla baranów będzie pewne wrzucenie na luz, osadzenie się w miłej atmosferze, czy nawet stworzenie tej miłej atmosfery, no bo jeżeli w pracy jest bardzo dużo pracy, no to wiadomo, że ta atmosfera może być trochę gęstsza, natomiast w tych wyzwaniach no, jest właśnie taki luz, miła atmosfera, no i coś, co baranom może przyjść trudno, czyli wytrwałe poczekanie na rezultaty działań, które w tym październiku zapoczątkujecie. Warto też, aby w tym październikowym gąszczu różnych obowiązków, wyzwań w różnych obszarach życia barany zadbały o dobrą domową atmosferę, aby znalazły czas dla bliskich, dla przyjaciół, no i aby się tutaj w tym życiu rodzinnym spróbowały jednak troszeczkę, troszeczkę osadzić i być obecne. Ponadto być może część baranów też będzie potrzebowała takiego czasu na swoje pasje, na zainteresowania. I też w kontekście tutaj tym relacyjnym, rycerz kielichów, no on jest takim złotoustym chłopcem, który dużo obiecuje, ale szybko znika, więc być może to też jest kwestia pewnej waszej stałości w uczuciach. Możecie się temu, drogie barany, w tym październiku przyjrzeć, czy to nie wy jesteście tą stroną, która gdzieś tutaj z tych relacji bardzo szybko ucieka. Oczywiście to nie jest przekaz do wszystkich osób, które oglądają to wideo, ale być może z częścią z Was zarezonuje.
W kwestii wyzwań dla części baranów mogą też powrócić jakieś wyzwania związane z najbliższym otoczeniem, z rodziną, które były długo odkładane, czyli być może w Waszej rodzinie długo było mówione o tym, że będzie organizowana jakaś impreza i teraz ktoś wraca do Was z pytaniem, czy Wy się na tej imprezie pojawicie i Wy się musicie jakoś do tego, drogie barany, ustosunkować. To też jest taki jeden z możliwych przekazów i być może nieszczególnie będziecie mieli na tą imprezę ochotę tutaj też w kontekście tego, co wyszło w kartach relacyjnych. Być może macie jakąś obawę, że jeżeli tam pójdziecie, to będziecie wypytywani o różne rzeczy, o których być może nie macie ochoty rozmawiać. Dobrze, drogie barany, to podsumujmy sobie krótko, co tutaj nam wyszło dla Was w rozkładzie na październik. I tak, w październik wnosicie dużo energii, wnosicie trójkę buław, jesteście gotowi na podejmowanie nowych projektów, nowych wyzwań, chcecie wyruszać w nową podróż, emocjonalnie, pracowo być może, po prostu macie nowe zasoby. Ten październik może być dla Was trochę takim miesiącem w kratkę. Początek października może przynieść zakończenia pewnych kwestii, pewnych projektów życiowych, pewnych rzeczy, na które liczyliście, a które być może się domkną nie do końca w taki sposób, jakbyście oczekiwali. W październiku też uważajcie przy wydatkowaniu swojej energii, żeby to, co początkowo wydawało się małą pomocą, nie przerodziło się w coś, co jest dla Was bardzo obciążające. Dlatego warto negocjować warunki, warto dowiadywać się o szczegóły, dopytywać. Jeżeli macie podszepty intuicji, to korzystajcie z nich, bo tutaj mogą być jakieś istotne kwestie. Natomiast mogą też pojawić się jakieś kwestie przy finansach, które wcześniej były ukryte i które będą powodowały jakieś uszczuplenia tych finansów dla baranów. W relacjach i uczuciach mogą na horyzoncie pojawić się nowe możliwości inwestowania w relacje. To może być w przypadku jakichś imprez okolicznościowych czy w zupełnie nowym otoczeniu. Dla części baranów może to budzić pewien lęk. Karty proszą, aby te barany sobie zweryfikowały, na ile to jest lęk, który jest tylko w waszej głowie, a na ile to jest lęk, który ma podłoże w rzeczywistości. I tutaj warto to sobie określać, warto określać, czy chcecie być w tych relacjach i się temu przyglądać, no bo tutaj faktycznie jest jakiś taki potencjał na to, że coś relacyjnie, romansowo się może w październiku dla Was, drogie barany, zadziać. W każdym razie słuchajcie tutaj też podszeptów intuicji, ale jednocześnie nie wylewajcie dziecka z kąpielą, tylko sobie tą rzeczywistość weryfikujcie. Pracowo karty wnoszą, że drogie barany, macie dużo doświadczenia zawodowego i jesteście w stanie wykorzystać to swoje też doświadczenie życiowe, pewną taką już mądrość, I zintegrowane doświadczenia, które przebyliście, po to, żeby poradzić sobie z jakimś trudniejszym czasem, z pewną toksycznością, być może w miejscu pracy, którą być może ktoś w stosunku do Was, albo to Wy będziecie ją wywierać na otoczenie, jesteście w stanie jakoś nie wchodzić w tą toksyczność, a ten październik i tak zakończy się dla Was sukcesem, tak naprawdę dowiezieniem tego, co było od Was wymagane i co chcielibyście dowieść. Oczywiście ten sukces będzie jeszcze wymagał trzymania ręki na pulsie, ale macie tutaj zasoby do tego, żeby ten październik pomyślnie w obszarze pracowym domknąć. Natomiast w finansach dla baranów może otworzyć się jakaś nowa płaszczyzna. Ona może wynikać z decyzji sądowych, z decyzji administracyjnych, które będą na te Wasze finanse wpływały. Być może Wy sami też zdecydujecie, że chcecie jakoś inaczej te swoje finanse prowadzić i to otworzy dla Was nową płaszczyznę. Być może podejmiecie jakieś decyzje finansowe, które będą polegały na spłacie jakichś zobowiązań i wiązały się z chwilową redukcją stanu konta, ale jednocześnie pozwolą Wam zacząć gospodarować tymi finansami w zupełnie nowy sposób. Być może też część baranów podpisze nowe umowy o pracę i to da im perspektywę na lepsze zarobki. W wyzwaniach barany są proszone o to, żeby znaleźć czas na pasję, rodzinę, spotkania towarzyskie i aby wykazać się trochę cierpliwością w oczekiwaniu na to, aż Wasze projekty, plany i dążenia dojrzeją, aby mogły wydać owoce, nawet jeżeli wiem, że dla Was to, drogie barany, czasem bywa trudne, bo Wy macie tą energię kardynalną, żeby tutaj przejść do przodu. To jest wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobała prognoza. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Dzięki, do usłyszenia, cześć!